Siema. Dobrnęliśmy wspólnie do kolejnego, trzeciego odcinka z serii tworzenia razem serwera M T A dla widzów. Dzisiejsze założenia to dorobić panel rejestracji z pełną jego funkcjonalnością, to jest tworzenie nowych kont oraz odpalanie się oraz połączenie go z panelem logowania. Do dzieła. Dobra, bez zbędnego gadania przejdziemy sobie teraz na nasz serwer i widzimy na nim teraz już nasz panel logowania, który jest w czterdziestu pięciu procentach skończony względem naszych zamierzeń. Dla tych, co nie oglądali odcinka poprzedniego, zapraszam, w opisie jest link do całego, całej serii. Zaprezentuję teraz nasze działanie tego. Nie poprawiłem jeszcze naszej grafiki. Zrobię to dzisiaj po odcinku. Działa on zwyczajnie. Możemy okno zamykać, możemy się zalogować w nasze konta aktywne. Mamy powiadomienia po zalogowaniu się, mamy naszą postać. Zróbmy sobie reconnect. Zalogujmy się na nasze konto. Odpalmy debuga i możemy przystąpić do, do tworzenia teraz okna. Co do rejestracji. Zamierzenie moje jest takie: stworzyć takie samo okno, praktycznie nie zmieniać w nim nic. Dać tutaj opis dotyczący gry dla nowych użytkowników, a tutaj po prostu ściaśnić to troszeczkę i dorobić kolejny edit. Niekoniecznie on musi być równy względem tej linii, jak tutaj widzimy. A zobaczymy, co wyjdzie. Robimy wszystko na spontanie, e, więc ruszamy do dzieła. Ok, będzie to wyglądało w ten sposób. Dodałem już e, krótki opis naszego zarejestrowania, znaczy naszego panelu zarejestrowania konta. E, zrobiłem w zabezpieczenie, żeby nie pojawiały się dwa okna, że możemy manewrować między nimi. Nie mamy jeszcze zamykania rejestracji, nie mamy butonów. E, postaramy się teraz w miarę możliwości, zobaczymy, jak to będzie w ogóle wyglądało, ściaśnić te trzy, znaczy te dwa elementy, tak żeby wszedł jeszcze trzeci, jako powtórzenie hasła do rejestracji.
Wstępnie tak by nasze pola wyglądały. Są nieco ściśnięte, ale wszystko widać, są schludne i czytelne, co było w sumie moim zamiarem. Przejdziemy sobie teraz do stworzenia butonów. Też mniej więcej w tym miejscu, co mamy je tutaj. Nawet możemy je sobie przekopiować. O, widzę, że tu nam się troszeczkę zepsuło. Dobra, bo nie dałem oddzielnego, zaraz trzeba będzie to poprawić. Yy, zrobimy sobie butony nawet w tym samym miejscu i zobaczymy, co zrobić tutaj. Może zrobimy po prostu akceptację regulaminu. Coś się na spontanie wymyśli. Ja poprawię teraz to. Widzimy się po timelapsie. Ok, poprawiłem sobie to trochę. Nie wiem, czy było tak jak poprzednio, ale podoba mi się tutaj, tutaj taka rozbieżność. Tu mamy ściśnięte troszeczkę, tak jakby dostawione. Login widzę jest tak samo. Hasło tylko doszło i powtórz hasło się lekko obniżyło. Ale to nieważne. Przekopiujemy sobie teraz nasze butony. I będę już robił timelapsa. Troszeczkę tego za dużo. Zrobimy sobie to w taki sposób. Po prostu przekopiujemy na tą stronę. Ok, i musimy teraz tylko podmienić nasz buton zaloguj. Jednak chyba mi się wydaje, że jest to niepotrzebne. Dorobimy sobie jedynie tutaj warunek, nawet którego nie potrzeba, bo jest wcześniejszy warunek. Będziemy mieli już, nie wiem czemu nam się tutaj, może mamy, a bo jeszcze nie przekopiowałem tekstu. Faktycznie jest tutaj tekst zaloguj i jest tekst zamknij okno. Ok, będzie w tym miejscu i tu mamy załóż nowe konto.
Ok, zaloguj, załóż nowe konto, co nam działa. Możemy dodać sobie, że z racji, że jest tutaj dość długi tekst, yy, ustawić sobie word wrap na true, co on nam da. Już pokazuję, nie wiem, czy on teraz zadziała, czy będę musiał dać, jeszcze nie zadziała. Yy, przykładowo tam damy jakiś sobie tekścik i on powinien nam sam go uciąć do kolejnej linijki. Skoro to mamy dodane, możemy użyć sobie naszego switcha, tego samego, co użyliśmy do logowania jako akceptacja regulaminu. Nawet w sumie mogę też to przekopiować i po prostu zmienić sam tekst, co skróci nam, nam, nam troszeczkę monotonię tego odcinka, jak robienie G U I, i będziemy mogli szybciej przejść do tworzenia sobie rejestracji, więc ja sobie kopiuję, a wy oglądajcie. Dodałem, dodałem jeszcze na przyszłość nam komunikat. Mamy akceptuj regulamin. Potem po zmianie tego na, na kolory ciemniejsze będzie to wyglądało znacznie lepiej. Nawet chyba mogę zrobić to teraz. Zrobię cięcie, poprawię lekko tą grafikę. Słuchajcie, mój błąd. Sprawdziłem teraz, że zamiast pauzy włączyłem koniec nagrywania i gdy chciałem to wznowić, już nie wznowiło, bo nie miało którego nagrania wznowić i nie nagrał mi się kawałek odcinka. Będzie to bezsensowne, żebym robił go od nowa, ten, ten cały kod cofał, więc może zaprezentuję, co powstało nowego. Mamy przejścia między naszymi funkcjami lobby. Dorobiłem błędy. Wszystkie błędy są ok. Teraz możemy sobie przejść do zamknięcia naszego okna i sprawdzenia, czy wszystko jest ok. Jest ok. Możemy sobie przejść teraz do kodowania naszej rejestracji pod względem S L U A, czyli sprawdzenie bazy danych, ewentualny eksport błędów, które będą, które muszą być na pewno zaimplementowane. I już przede wszystkim zakończenie naszego panelu logowania i może dzisiaj zaczniemy, może w kolejnym odcinku, przejście już do tworzenia naszej postaci, więc do dzieła. Mamy teraz nasze konto Shuffle. Sprawdźmy, czy zwróci nam błąd, że takie konto jest już założone. Musimy tylko spełnić warunki. Dobra, błąd działa. Zapomniałem jeszcze o zaimplementowaniu takich warunków o maksymalnej ilości znaków. Ustalmy, że Przekopiemy sobie, może to jest większe niż... No dobra, do loginu ustalmy osiem znaków i komunikat, że pole login to maksymalnie osiem znaków. No i klasycznie sprawdzamy. Aha, pierw jest to. Pierw jest to. Zaraz zmienimy tę kolejność, żeby to było w tym miejscu. Czyli nie musimy wpisać hasła, tylko od razu nam wyrzuci błąd. Dobra. I teraz w tym miejscu od razu po haśle wkopiujemy sobie, że hasło będzie miało maksymalnie pole hasło to maksymalnie piętnaście znaków i również w tym miejscu. Mhm. T X T hasło i hasło dwa i pole powtórz hasło to maksymalnie piętnaście znaków. Nie wiem, czy ustawiłem word wrapa. Dobra, ustalmy, że to będzie raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. No bo dobra, raz, dwa. Tu walnimy coś losowego do samego testu. Ok. Ok. Wszystko nam działa. Możemy przejść sobie teraz dalej. Również, żeby nam zaakceptowało nasz regulamin. Będzie trzeba jeszcze tak, na początku, po przejściu, bo nasz switch jest on P N G, żeby nie powstał taki błąd, że ktoś tutaj logując się kliknie w ten sposób i no właśnie, o tym mówiłem, chociażby dlatego, więc trzeba będzie to zabezpieczyć i po przejściu open login shoe, tu nie tu, tu tego nie będzie, albo nawet możemy sobie zrobić po prostu drugi, bo ten switch odpowiada za, za, za zapis hasła. Nie chcemy robić sobie kolejnych problemów z kodem, który będzie trzeba potem zabezpieczać, więc ustalmy sobie tutaj tą linijkę jako switch dwa, czyli co ja tam wpisałem switch ray. Ok, możemy skopiować. Musimy teraz poszukać, gdzie tutaj to było. Switch, switch, switch. Gdzieś tutaj na górze był. Cholera, tu jest. Ok. Mamy to. Teraz po kliknięciu na nasze przejście, na naszego switcha. Gdzieś go też tu mieliśmy. Tak, w to miejsce. Musimy nadać mm, and open login. Natomiast skopiujmy sobie to i wstawmy, no tu jest else if, czyli po tym. Nie wiem, po co ta linijka tu w ogóle jest. I po tym musimy wstawić to. Zamienić nasze zmienne na switch ray i sprawdźmy teraz. I open register. Jest taki login. Zmiana nam działa, po wejściu tutaj nie mamy. Damy tutaj, tu zmienimy. Nie mamy. Ok. Więc jak już to mamy, możemy teraz przejść do sprawdzenia, czy jest on zaznaczony. If switch ray równa się off P N G, then i zwróci nam błąd, musisz zaakceptować nasz regulamin. Zwracamy i zakończamy. Więc jeśli wszystkie te wartości się sprawdzą, czyli tu będzie poprawna liczba znaków, ale nie będzie tego, to musisz zaakceptować nasz regulamin. Jak zamienimy sobie ten błąd z czymś innym, wpiszemy wszystko poprawnie, ten błąd się już nie pojawia. Teraz w tym momencie możemy przejść sobie do sprawdzania. W sumie tutaj przy rejestracji jedynym naszym warunkiem, który trzeba sprawdzić, to będzie, czy konto jest założone. Oraz możemy również sprawdzić, czy dane inne konto nie posiada tego samego serialu, bo nie chcemy również, żeby gracz stworzył multikonta. Gracz ma mieć tylko jedno konto, może maksymalnie dwa, zmienimy to, jeśli będzie trzeba. Zaimplementujmy teraz, teraz, żeby ten gracz dany, rejestrujący się, nie mógł założyć też konta, które posiada, <laughs> na który serial posiada już inne konto. Nie wiem, czy będzie to bezpieczne, zobaczymy w trakcie, żeby podawać również login, ale możemy założyć sobie teraz, ja wpiszę swój serial do bazy danych i zobaczymy, czy ten błąd będzie działać. Możemy przejść do sprawdzenia. Mamy założone już jedno konto na nasz serial. Stwórzmy sobie drugie.
O, i gdzieś już mamy pewnie błąd. Nie mamy. Sprawdzę teraz sobie w kodzie. No i właśnie, jest większe lub równe jeden. I teraz możemy przejść do sprawdzenia. No i dobra, mamy to już, więc możemy już poprawnie robić rejestrację. No i super, mamy to zrobione, możemy nasze konto sobie usunąć. Dodałem też rubrykę od rejestracji, kiedy dany gracz się zarejestrował. Restartujemy, przechodzimy sobie do rejestracji naszego konta. Akceptujemy nasz regulamin. A dobra, jeszcze przed tym dodamy sobie komunikat, że nasze konto zostało założone. Dobra, takie na szybko, bo i tak to będzie znikać nam rejestracja i pojawi nam się od razu logowanie. Nie wiem, czy wpisałem poprawne hasło, chyba nie. Ok. Mamy, że konto Shuffle zostało założone. Sprawdzamy. Jest, wszystko się zgadza. osiemnasta czterdzieści dwa, wszystko jest ok. Więc możemy teraz przejść do zalogowania. No jak widzimy, wszystko ładnie, super działa. E, Zauważyłem po drodze też tylko jeden błąd, że nasz error po przejściu z rejestracji do logowania nie kasuje się, więc zróbmy to. Poprawmy e, przejście. Mamy otwarty register, mamy open login, false, ok, i my chcemy niżej, wyżej. I tutaj jest w tym miejscu mamy error, znaczy false. Sprawdźmy sobie to. To zróbmy błąd. Ok, w porządku, działa. I zapewne jeszcze nie ma w drugą stronę przejścia. Jak mamy otwarte logowanie i przechodzimy na rejestrację, to będzie gdzieś chyba tutaj w tym miejscu, czy jednak wyżej. Musimy szukać rejestracja true. Tak, to jest tutaj. Jest, dodany. Tak.
Ok, jest dodane. Super. Musimy zrobić teraz zapamiętywanie naszego konta. Jak to zrobimy? Na prostej zasadzie. Do naszej tabeli dodamy takie coś jak zapis. I to będzie varchar, bo tu będzie, chociaż nie, możemy zrobić sobie integer, to będzie tutaj po prostu false, znaczy będzie jeden albo zero. Jak widzimy, jest zapis. I teraz musimy przejść do naszego C lua. Po zalogowaniu. Jak mamy logowanie, szukamy sobie naszego logowania, tu jest nasze logowanie. Sprawdźmy sobie, co mamy nadane. Przenieśmy sobie po prostu wartość naszego switcha na drugą stronę. I teraz tak, po zalogowaniu, o, mamy tutaj w tym miejscu, mamy wartość switch. Na końcu robimy sobie takie coś. If switch równa się on P N G then i teraz robimy kwerendę do bazy danych o zmianie. No i tu jeszcze za pamięci był to zapis, dodajemy sobie zero. No, tutaj dodajemy sobie zero. Teraz robimy sobie kwerendę do naszej bazy danych o zmianie w rubryce zapis wartości na jeden. Pamiętajmy też o tym, że jak gracz ma zapamiętane konto, ale je odhaczy, no to również musi mu nadać na zero. Więc zobaczmy teraz, jak to będzie nam tutaj działać. Logujemy się na nasze konto. Nie ma jeszcze zapamiętywania. Na razie jest tylko sam update do bazy danych. Zapamiętujemy sobie nasze konto. Mamy zapis na jeden. Natomiast teraz, jak już mamy zapamiętane, powiedzmy, i zalogujemy się ponownie, robi nam się na zero. Czyli wszystko super działa. Natomiast też jeszcze chciałbym sprawdzić, czy po rejestracji ustawi się, ustawi się na zero. Jest na zero. Ok. Po raz kolejny mój błąd. Mam nowy program do nagrywania i troszeczkę pierdzielą mi się jeszcze klawisze. Wiem, że można ustawić, ale nie zdążyłem się po prostu tego zrobić. Chciałem jak najszybciej, żeby odcinek dzisiaj Wam wleciał na YouTube. Może pokażę, co stworzyłem. Stworzyłem system zapisu. Jak widzimy, jest on działający. Mogę zrobić sobie teraz tutaj reconnect.
I nasze hasła, przynajmniej nasze hasło oraz login jest zapisane. Gdy to odznaczę, zaloguję się i zrobię ponownie reconnect. Tego konta już nie mamy. Gdy ponownie to zrobię i zrobię reconnect, to konto już będzie. Więc tak jak powiedziałem, w sumie mówię drugi raz, wy to słyszycie pierwszy raz. Przepraszam za tak krótki odcinek, ale no niestety nie chcę zaczynać już teraz tworzenia postaci i znowu dzielić tego zasobu na dwa odcinki, szarpać ten zasób w sumie na trzy odcinki, teraz zacząć, z drugiego kończyć, pewnie w drugiego też nie skończymy. Będziemy dokończali go w trzecim. Chcę, żeby to wszystko było regularne, chociażby na to wyglądało i stwarzało takie pozory. Jeśli Wam coś się nie podoba, zapraszam do komentarzu. Jeśli coś nie, nie pasuje z filmikiem, zapraszam również do łapkowania, do subskrypcji oraz dzwoneczka. Jeśli macie jakieś pytania, zapraszam Was też do linka w opisie, do naszej grupy Discorda dla wszystkich widzów. Jeśli chcecie mnie wesprzeć, to do mikrofonu, a również potem kamerki, która będzie w rogu ekranu. Macie link do zbiórki na Tipply. Oraz jeśli mi akceptują Patronite'a, może dziś, może jutro, wstawię go również do opisu. Na razie, hej.